Witam serdecznie wszystkich traderów, Dadas z tej strony. Mówi do Was z Dadas Trading Room na Discord, na platformie Discord. Zapraszam wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie przyłączyli, a tych, którzy już przyłączyli, zapraszam do bardziej aktywnego udziału. Dzisiaj czas na omówienie kolejnego dnia, czyli podsumowanie dnia. Co dzisiaj się stało, to zaraz sobie zobaczymy na wykresie. Mówimy cały czas o DAX-ie, czyli DAX 30 jest moją ulubioną parą, nie tyle parą, co instrumentem, który traduję codziennie praktycznie. No i jak widzimy, wczoraj rynek na zamknięciu, mniej więcej w okolicach zamknięcia dnia, zaczął rosnąć do góry i też odbijając się od strefy popytu już drugi raz, bo wcześniej też już się odbił. No i poszedł do góry, czyli tak zredukował ten spadek, który na koniec dnia wczorajszego był, ale jednak potem szybciutko polecieli jeszcze niżej i ponownie praktycznie do Frankfurtu prawie że odrobili cały ten spadek. No i w tym momencie już na Frankfurcie, po otwarciu się Frankfurtu, tutaj rynek zaczął znowu robić korektę, ponownie odbił się od tej strefy. Teraz to widzimy, kurczę, tutaj wyraźnego takiego odwrotnego RGR-a, prawda, ORGR-a. No i w tym momencie, jak widzimy, rynek potem poleciał sobie troszeczkę wyżej. Już ładnie sobie poleciał. Poza tym, co się jeszcze stało takiego? O ile jeszcze w tym miejscu była dosyć duża zmienność, powyżej 100 pipsów na M15, czyli ATR M15 był tutaj powyżej 100 pipsów, tak na tej konsoli tutaj gwałtownie ATR zaczął spadać i spadł w okolice nawet 60 pipsów raptownie. W tej chwili jest około 70 pipsów. To już jest znacznie mniej, nawet o połowę mniej niż bywało w poprzednich dniach. Więc tak jakby rynek się troszeczkę uspokoił. Zresztą też to widać po spreadzie, bo dzisiaj spread mieliśmy taki dosyć przyzwoity, 4,8, 4 pipsy nawet w tej chwili. Także poza tym no, są jakieś dobre wiadomości, bo Japończycy Wyleczyli sporą ilość ludzi jakimś lekiem, który mają na grypę, który tam, zresztą tutaj zapostowałem na tym, u nas na Discordzie w sekcji General Text jest właśnie o tym artykuł po angielsku, ale można też znaleźć taki artykuł po polsku TVP, artykuł z TV, no, bo to nawet to było chyba już wczoraj podane. A po prostu ja to dzisiaj dopiero rano znalazłem taką informację. No więc to jest tak jakby jakiś pozytyw. No i wydaje mi się, nie, lepiej, żeby mi się nic nie wydawało. Ok, na razie po prostu tradujemy to, co tradujemy. Tradujemy po kolei. No i co ja dzisiaj tutaj zatradowałem? No właśnie zatradowałem trzy trady. Tutaj mi się wydawało, tak jak widzimy, tak? Może wyłączę sobie na razie to przesuwanie na chwilę, potem będziemy skakać w drugą stronę, ale dobra. Tutaj właśnie cały czas patrzałem na to zachowanie i na podstawie tego tutaj odbicia wszedłem w longa, prawda? Na początku, no może przez głowę mi trochę przeszło, że tutaj jednak mieliśmy na ETP SSFC trend w dół, spadkowy, więc przez głowę mi trochę przeszło, że kurczę, trochę coś mi się to nie podoba, ale tutaj cena wyszła górą i dała nadzieję, że jednak będą kontynuować, prawda? Natomiast co się potem stało? No potem się stało tak, że kolejna świeca zanegowała, kolejna świeca zanegowała. W tym momencie zacząłem po prostu myśleć o tym, żeby wyjść z profitem. Więc jak cena zaczęła dać, tutaj zaczęła troszeczkę dawać jakiś profit, no to jest zawsze około 13 pips, to nie jest wcale tak źle. No i ten, no oczywiście jest to przy tego typu ruchach jest to niby mało, ale jednak wystarczająco przyzwoicie. Wyszedłem z tego trade'u ręcznie, no i jak widzicie, dobrze zrobiłem, chociaż miałem tutaj stop loss podtrailowany, więc w tym momencie nie już, znaczy no zawsze byłaby to strata, prawda? I byłaby to większa strata niż tutaj jest ten zysk, no bo jeżeli popatrzymy na ile tutaj by było pipsów, to by było, kurczę, dobre 50 pipsów straty, prawda?
No więc tutaj właśnie ze względu na zachowanie się tego i potem właśnie pomyślałem sobie, kurczę, że warto jednak mieć jedną ETP-SSF-kę trochę o dłuższym okresie, czyli przynajmniej z H1 patrzeć, nie? No i sobie ją włączyłem, mówię, kurczę, w takiej sytuacji to o wiele lepiej wygląda niż samą tylko tą szybką ETP-SSF-kę mieć. W każdym razie, no udało się. Potem drugi trade. No z drugim trade'em trochę, że tak powiem, no generalnie mi się nie podoba, prawda? Nie podoba mi się trochę to moje wejście, nawet jeżeli tutaj myślałem, no bo tutaj myślenie było po prostu pod kontynuację, że skoro cena próbowała wyjść, a jest trend spadkowy, no to tutaj wszedłem pod kontynuację. No niestety cena w tym momencie skonsolidowała i zaczęła dosyć długo skakać. No ponieważ to był taki trade'ik, no chciałem, żeby tutaj, prawda, bo tutaj jest ten take profit ustawiony. Ale no jak już w tym momencie potem cena właśnie już zaczęła tutaj mi dawać zysk, no to ja po prostu stwierdziłem, że w tym momencie no trzeba niestety, ale no zresztą tam napisałem też na forum, znaczy w Dadas Trading Room na Discordzie, napisałem, że tutaj cena zaczyna się zachowywać jakoś tak dziwnie konsolidacyjnie i mi się to po prostu nie podoba. No i dlatego zamknąłem. Zamknąłem, jak się cena zaczęła cofać. Po tej świece, jak cena zaczęła się cofać, to zamknąłem tą pozycję. No też około 29 pipsów, czyli całkiem przyzwoicie. Natomiast jak widzicie, cena tutaj, znaczy tam już trailing stop był pociągnięty pod zysk też, ale stwierdziłem, że po prostu tutaj nie ma co się bawić i czekać, aż wytnie ten trailing stop, tylko po prostu trzeba brać, co jest. Natomiast jak widzicie, cena jeszcze raz zretestowała tą strefę i się potem odbiła. Potem się odbiła i już polecieli, oj, polecieli, polecieli. Fakt faktem, że to był też taki czas, gdzie ja po prostu poszedłem sobie na dwór coś porobić, a więc tutaj już nie pilnowałem tego. No i cena sobie potem odeszła. No i potem jak już przyszedłem, no to chyba już to było gdzieś mniej więcej w tej okolicy.
I po prostu obserwowałem, co cena robi i tak, no miałem tam kilka jeszcze innych spraw związanych z kodowaniem, z poprawianiem tam kodów i tak dalej. I potem tutaj właśnie zauważyłem, że cena, o dokładnie to było tak, zauważyłem, że tutaj jest dobra okazja, żeby jakiegoś złapać longa, bo cena zaczęła się ruszać. I tak jak się nie ruszała, tak się zaczęła ruszać. No więc wskoczyłem w ten pociąg. No i potem jak już cena szła do góry, to ja zacząłem po prostu systematycznie ręcznie trailować. Po prostu zrobiłem sobie coś takiego, że o, powiększyłem sobie wykres maksymalnie i zacząłem sobie już ręcznie trailować, trailować, trailować. I tu była taka sytuacja, że cena, widzicie, tam jest mój take profit, prawda? Tu była taka sytuacja, że cena doszła blisko, ale nie doszła do tego take profitu i zaczęła się cofać. No to ja wziąłem, podtrailowałem jeszcze ostrzej. No i tak mi tu wycięło. Przez dobrą chwilę tutaj cena tak się chrzaniła i widać było knot. Jeszcze przy niezamkniętej świecy było widać knot. No ale ostatecznie pod sam koniec tych 5 minut wyszła cena do góry i potem wyszła jeszcze wyżej. No ale to było już tak, widzicie, ostatnie podrygi tej ostrygi i potem spadła na dół, czy zrobiła tą korektę. Być może tutaj w korekcie też można było zagrać, bo potem patrzałem, mówię, o takie coś było, ale już tak, że tak powiem, za późno to zauważyłem, mówię, to już uciekło, to już tam nie będę się z tym bawił. No i tyle na ten temat. Taki był dzisiaj rynek. Tak jak widzimy, że rynek troszeczkę się uspokoił, więc no, zobaczymy, co będzie dalej. Być może no, troszeczkę nam tutaj rynek odbije, albo nie, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie jeszcze możemy popatrzeć, co się stało na Etku. Na Etku była całkiem podobna sytuacja w tym kontekście, że jak widzimy, tu też jest taka bardzo istotna strefa popytu i rynek idealnie zareagował na tą strefę popytu. O ile spadał, także tak teraz tutaj się zatrzymał. No i zobaczymy, co będzie. No bo oczywiście ten fakt, że rynek reaguje na strefę popytu, to nie znaczy, że on musi w tym momencie akurat się odwrócić, prawda? No ale przeważnie jednak reaguje taki rynek. No i jak wiadomo, Na przykład jak tutaj, też jakiś poziom był, na który rynek zareagował i odbił do góry, prawda? Ale potem wrócił i poleciał jeszcze niżej. Więc w takich momentach jest spora szansa właśnie na jakąś korektę. I jeszcze obserwuję teraz, no tak, trochę sobie obserwuję tą ropę. Widzimy też, że ropka dzisiaj też ładnie odbiła. Znaczy no ładnie, no 5 dolców, prawda, mniej więcej. Ale ładnie odbiła i także tutaj też jakieś longi można było, nie wiem, może grać. No i tę naszą złotóweczkę też obserwuję, bo nie ukrywam, że tu mam chrapkę na 4,8 gdzieś tak. Tu mam chrapkę na 4,8, ale to już jest związane z tym, że planuję być może wymienić eurusie po takiej korzystniejszej cenie, ale fizyczne, nie ten. Nie wirtualne, <laughs> prawda? Nie. No. No okej, no. Czyli tak to dzisiaj się ułożyło. Tak jak mówię, tutaj pokażę jeszcze, no jesteśmy powoli do przodu. Nie robimy żadnych, że tak powiem, ekstrawagancji. Powolutku. No i więc zapraszam także serdecznie do mojego Discorda, czyli Dadas Trading Room na Discordzie. Tutaj mamy dużo różnych kanałów. Są kanały podstawowe, które są widoczne dla wszystkich. Tu można zadawać pytania, dyskutować. Jest kanał głosowy, gdzie można nawet nadawać na żywo. Jak widzicie, ja cały dzień praktycznie nadaję na żywo i cały dzień jeszcze w tej chwili nawet nadaję na żywo, no bo jeszcze się dzień nie skończył do końca. No i także mam tutaj specjalne takie pokoje, kanały, czyli tak Dadas Trading System to jest tylko i wyłącznie dla moich patronów, czyli jeżeli chcecie zostać moim patronem, no to patreon.com/Dadas Trading System Workshop. Oczywiście wszystkie linki są tutaj na dole pod spodem w opisach. No i tam wtedy będziecie mieli dostęp do znacznie większej ilości materiałów. Także będziecie mieli wiele korzyści, takich chociażby jak będziecie mogli zamawiać u mnie filmy, będziecie mogli zamawiać u mnie jakieś proste wskaźniki lub nawet eksperty. Także będę mógł się z Wami dzielić całą moją biblioteką różnych wskaźników, które kiedyś napisałem. I tą bibliotekę powoli tworzę tutaj w tym co się nazywa Dadas Tool Shop. No bo ten Dadas Tool Shop będzie generalnie po to, żeby prezentować wskaźniki. Tutaj stworzę jeszcze też dodatkowy kanał, który będzie taką biblioteką z linkami do tych filmów. No i będzie można albo te wskaźniki nabyć, jeżeli ktoś będzie chciał sobie je kupić, albo jeżeli ktoś będzie moim patronem, to będzie mógł poprosić i otrzyma taki wskaźnik z tego względu, że jest moim patronem. Jeszcze jaką inną korzyść ma bycie moim patronem, no to taką, że można sobie uzbierać na mój cały system. Czyli inaczej rzecz biorąc, zasada jest taka, że jeżeli zakumulujecie tam kwotę odpowiednią do tego, żeby otrzymać ode mnie 6 godzin Dadas Trading System Workshop, czyli na żywo i na żywym rynku, gdzie ja was wtedy szkolę z mojej metody. Wtedy otrzymacie za darmo wszystkie wskaźniki do Dadas Trading System 2020, tak? No i filmy instruktażowe, i PDF-y i wszystko, co z tym idzie. No i oczywiście wtedy będziecie mieli właśnie tą rolę VIP-a i będziecie tutaj mieli dostęp do tego, do materiałów tu specjalnych, prawda? Natomiast to, co pokazuję tutaj niżej, to jest taki inny mój projekt, natomiast to jest bardziej projekt filozoficzny. Tutaj nie ma na razie żadnego ruchu, no bo nie mam czasu na wszystko naraz. Dobra. No. Poza tym, no to jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście do mojego kanału na YouTubie, to proszę subskrybujcie i dajcie palucha w górę, kliknijcie w ten dzwonek tam, żeby was zawiadamiał, kiedy pojawiają się nowe filmy. No i oczywiście jeżeli nie lubicie, no to palucha w dół, ale dwa razy, koniecznie dwa razy wtedy. No bo no, dajcie mi znać, że na pewno mnie nie lubicie. <laughs> Okej. No to wszystko na ten temat, to dzisiejsze podsumowanie dnia. Jutro następny dzień, zobaczymy, co przyniesie. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, na razie, cześć.